Didn't even get to cross.
Hej, cześć, witajcie moi kochani widzowie z tej strony TaksiZRT, nagrywam dla was... Co dla was nagrywam? Co dla was nagrywam? Hero Zero, słuchajcie, kolejny odcineczek z serii Zagrajmy razem w Hero Zero. E, dobra, teraz tak, mamy dwieście siedemdziesiąty poziom. Mamy osiemdziesiąt dwa miliony pięćset tysięcy punktów. Można, można, można to tak ująć, ponieważ tak zaokrąglamy, no osiemset czterdzieści pięć tysięcy to jak, jak osiemset pięćdziesiąt, no powiedzmy sobie szczerze. E, dobra, teraz tak, sprzedajemy rzeczy, które nie będą nam potrzebne zupełnie do niczego, e, które trafiły się z misji, które robiłem na telefonie. No, e, słuchajcie, e, kilka osób skarżyło się, że Bukim nie działa. Słuchajcie, obejrzyjcie sobie filmik, na, wpiszcie sobie w Google TaksiZRT, jak robić zadanie nadzwyczajne. I wtedy, słuchajcie, dowiecie się całej prawdy, jak te zadania robić. Może po prostu niepoprawnie to robicie. No, e, nie będę teraz tego tłumaczył jeszcze raz, po prostu, no ogarnijcie sobie to, ogarnijcie sobie to jako pracę domową. E, teraz tak, kolejna sprawa, zdrada, no dobra, atakujemy. Atakujemy ludzi na, e, tutaj na ligówce, na ligach i zaraz kogoś pokaramy. Dobra, tylko kogo? Hopsa, dobra, jest, siadło, siadło, dobra, lecimy dalej. E, Cygan z Rosji, atakujemy cygana z Rosji, kurczę, uaktywniło mu się tu teraz coś. E, ale niestety nie ma. Ciasteczkowy. Dobra, ciasteczkowy padł, dobra, siadło, pięknie. Okej, słuchajcie, dawno mi się nie trafiła jakaś ligówka, jakaś setówka i to mnie troszeczkę irytuje, powinna mi się w końcu trafić. Yy, ale mi się nie trafia. No tutaj... Dobra, zaatakujemy sobie Niko. Mam jeszcze dzisiaj trzy ataki ligowe, jednakże to no za dużo mi tutaj nie da. Mam już ile punktów na lidze? tysiąc siedemset punktów, Borciu, który ja jestem? czterdziesty szósty, no ładnie. Ładnie trzeba powiedzieć, że no Zuszek jestem. Zuszek, okruszek, pępuszek, maluszek, mój brzuszek. Yy, teraz tak, słuchajcie, mamy dwa zadanka nadzwyczajne odkryte, dobrze, ale my będziemy jeszcze atakować kogoś tutaj. Tylko kto to będzie? Może Karmazyn z Freaksów? Plus siedemdziesiąt siedem to troszeczkę za mało chyba. O, ale tutaj Mateusz na przykład nie ma gildii. osiemset i tak jest lepszy ode mnie. What the... What? What the... Nie, nieśmieszne. Nieśmieszne. O, z Gryffindoru. Co?
O kurde, no ładnie. Okej, tu jest ktoś jeszcze z Gryffindoru, sześćdziesiąta pozycja. Okej, minus czterysta, ale ja mam rzutki, a on nie ma. <laughs> Zjem go. Żartuję, najpierw jeszcze sprawdzę sobie, załóżmy kogoś tutaj w, pojedynk-, w pojedynkach. I kto tu jest? Jest Adamus. Dobrze, to go zaatakujemy. Najpierw Adamus leci na pierwszy front. tysiąc dwieście statystyk na plusie, no powinienem to wygrać i wygrałem. Super, lecimy dalej. Kto tu jest? O, o, Ania! Aniu, no wybacz mi, no na arenie się trafiłaś, no. Co ja poradzę, no. Dobrze, szukamy dalej. Jest Donutman. I unikatowy, no dobra, atakujemy unikatowego. Donutman z naszej gildii. <laughs> Jaki fart, ledwo to wygrałem. Dobra, szukamy dalej, szukamy dalej. Jest ktoś, ale to z gildii. No i tutaj plus trzy... Nie, boję się, że nie wygram. Poczekajcie, znajdziemy sobie Adamusa tutaj jeszcze raz. Adamus. Adamus jest na siedemdziesiątej trzeciej pozycji, cwaniaczek. Się ukrywał tyle czasu. Dobrze. E, wybacz mi, Adamusie, muszę cię pokonać kilka razy. E, tak, jeszcze raz cię pokonam, ponieważ potrzebuję punktów honorku. I one będą mi bardzo przydatne do zrobienia misji, żeby tych cz-, punktów uzbierać aż czterdzieści tysięcy. Wiem, że jeszcze sporo mi zostało, no ale kroczek po kroczku i będziemy mieli misję zrobioną. E, Okej, słuchajcie, kolejna sprawa. Mm, tutaj właściwie nic nie mam do zrobienia. O kurczę, trzeba już wspomagacze przedłużać. Do szóstego, no do szóstego, no spoko, jakoś tam powinienem wykombinować jeszcze trochę tej kasy. E, więc do szóstego, jako tako, chyba jeszcze się wyrobię. E, dobra, misje, słuchajcie, misje. Dzisiaj mam jeszcze do zrobienia siedemdziesiąt siedem, a zostało nam, no, ponad prawie dwie godziny, także, e, zdążę na luzie. E, teraz tak. E, tutaj mamy pokonane, tak? Ligówkę mamy zrobioną, bo jedynki też, treny dzisiaj wszystkie zrobione. No dobrze, to przechodzimy do zadań nadzwyczajnych. A jak będziemy je robić? Zrobimy sobie, słuchajcie, dwie, dwa zadanka naraz. I przypominam, że szukamy już tylko broni, tylko broni i gadżetów. Także miejmy nadzieję, że jakiś gadżet bądź broń fajniejsza mi się trafi i będziemy mogli je nałożyć, tak? Dobra. Wrzućmy wszystko sobie tutaj. Hopsa, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. No i lecimy dalej. E, zaatakujemy sobie co? Tu, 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 tu. Zadanka nadzwyczajne. E, dobrze. I co mamy do zrobienia? Jaki jest plan? No dobrze, rozpoczynamy nowe zadanie nadzwyczajne i lecimy dalej. Słuchajcie, jeśli Bóg wam nie działa, a przecież udowadniam wam, że działa, ponieważ nagrywam odcineczek, na którym pokazuję jawnie, że Bóg działa, to znaczy, że Bóg działa, prawda? <laughs> Bóg, Boga nie ma, nie? <laughs> Nie no, żartuję, Bez tutaj ta, no bez takich chamskich zagrywek w komentarzach, nie? Bo będzie taksi ateisto, ty wredny łysolcu i tak dalej będzie zaraz w komentarzach. Chłopaki, spoko, spokojna wasza rozczochrana. E, dobra, lecimy sobie dalej. Mam nadzieję, że uzbieram osiem, nie no, osiemdziesiąt trzy miliony nie będzie na tym odcineczku raczej. Tak czy inaczej jesteśmy już bardzo bliziutko. I słuchajcie, takimi stopami się, takimi stopami się, słuchajcie, zbliżamy. No jeszcze dostałem oponkę. Zarąbiście. E, jeszcze dwie oponki sobie przedłużę. Kurczę, nie ma niestety, niestety broni ani gadżetu, szkoda. No ale może w następnym nad-, zadaniu nadzwyczajnym, czyli wszystko pod wodą, być może się trafi. E, przynajmniej mamy takową nadzieję, słuchajcie, bo ta broń i ten gadżet są nam najbardziej potrzebne. Słuchajcie, ktoś w komentarzach w poprzednim odcineczku, pod poprzednim odcineczkiem pisał, że nie uda mi się zrobić wszystkich zadań, ponieważ ciągle dochodzą nowe i nowe. Okej, szanuję to. No dobra, ale będziemy się starać, tak? Będziemy się starać. Zobaczymy. Jeśli miałem, okaże się, że w, po-, w pewnym momencie mojego życia, czyli pewnie gdzieś za pół roku, może dłużej, uda mi się wszystkie zadanka zrobić, to bulisz mi hajsem, bulisz mi hajsem na konto, nie? A jeśli nie uda mi się, no to trudno się mówi. No. E, dobra, ale mam nadzieję, słuchajcie, bo e, tak naprawdę co robić po wbiciu e, tego e, wydaniu oczywiście tych stu milionów? No co wtedy robić? No, no właściwie dużo nam nie zostaje do zrobienia, tak? O, już tutaj kilka itemków się nawet nałożyło. E, wtedy nie zostaje nam nic do zrobienia, więc pozostaje nam tylko robić misję i zobaczyć, czy coś z tych misji jednak będę miał. Być może na końcu trafiają się jakieś super itemki. Kto to wie? Kto to wie? No kto? No właśnie nikt tego nie wie, słuchajcie, bo nikt jeszcze chyba nie zrobił wszystkich. Nie no, pewnie gdzieś tam na pierwszych P L-ach już pewnie porobione mają chłopaki i nawet się nie bawią w takie rzeczy. No szkoda, żadna epicka broń mi się nie trafiła tym razem. Eee, czekajcie, to jest gadżet, tak? U mnie gadżet ma osiemset trzydzieści dziewięć i to ma osiemset trzydzieści dziewięć. Dobra, zostaje mój. Eee, to ma tysiąc osiemset prawie. osiemset trzydzieści. No nie, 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 nie. E, niestety, słuchajcie, nic lepszego tym razem nie trafiliśmy. Szkoda, bo miałem taką, wiecie, cichutką nadzieję, taką, taką, taką cichutką, taką, wiecie, no, taką, no i, no i to nie fair. Dobra, użyjemy sobie jeszcze tutaj, e, troszeczkę pilocików, żeby sobie poskracać misję. Misjonen, eine Missionen. Uuu, ale fajna misja, ale niestety, e, niestety szukam też jeszcze expa i poza tym jakiejś dłuższej. Szukam misji.
No gdzie one? Gdzie jesteście, kochane misyjki dłuższe? Takie po, po dwanaście czy coś. Bo was szukam i znaleźć nie mogę. No jest za dziesięć. No i tam trzy tysiące expa ponad spoko. Słuchajcie, na dwieście siedemdziesiątym piątym poziomie dostanę bodajże osiem oponek. E, mogę się mylić, dokładnie nie jestem pewien. No, a tu nagle jeb za dwanaście, no zarąbiście. No i teraz żadnych fajnych nie mam, dobra. E, oczywiście wysyłamy, słuchajcie, pomagajmy sobie nawzajem. Mam nadzieję, że... O, tutaj za no dwa tysiące expa po pięćset za jeden wychodzi. E, słuchajcie. Odnowione misje, no odnowionych misji jeszcze raczej tak średnio, <laughs> nie? E, raczej tych misji nie odnawiałem, ponieważ e, to nie miało większego sensu, no ale być może kiedyś tam, kiedyś tam, kto wie, no, no kto wie. Wykonanych misji mam czterdzieści jeden procent, to jest malutko, oczywiście spokojnie, spokojnie, staramy się, staramy. E, no, może być może kiedyś się uda. tysiąc oponek już mam skonsumowanych, ja pierdzielę. E, Okej, oczywiście zakładam już wszystkie itemki z powrotem, żeby tutaj nie stać na golasa, bo się YouTube za erotykę przyczepi. Nie, no nie powinien. Ale kto, kto wie? Kto wie? Słuchajcie, w dzisiejszych czasach takie są rzeczy, słuchajcie, i treści na YouTubach, że taka jest cenzora, że będą mnie i nawet takie rzeczy ścigać. No, jest takowa szansa. Nie, wolałbym nie ryzykować. Prawda to? Prawda to. E, Okej, słuchajcie, mamy prawie osiemdziesiąt trzy milionów. E, tutaj osiemdziesiąt trzy milionów, miliony, przepraszam, że też, kurczę, tak głupio powiedziałem przez przypadek. No dobra, e, słuchajcie, kochani widzowie, przejdźmy może do czytania wiadomości, ponieważ nic nam nie zostało na tym odcineczku. A szkoda, szkoda, mogę wam tylko pokazać, słuchajcie, swoje... O, słuchajcie, dzisiaj trzeba uwolnić jednego zwierzaka. Ej, tak by the way, przydałoby się odświeżyć jakiegoś zwierza. Słuchajcie, wpadłem na pomysł, odświeżamy zwierza. Odświeżamy zwierza i wbijemy tym zwierzem przykładowo dziesiąty poziom, ponieważ chcę zamiast o tego, chcę mieć o to, rozumiecie? No, mam nadzieję, że rozumiecie i, i tym zwierzem będziemy musieli wbić pierwszy czy, czy dziesiąty poziom. Słuchajcie, wypuszczamy takiego zwierza jak ten zwierz. No. Co? O, niby fajne, ale takie średnie. Tu jest rozpieszczenie, to uf, nie ma bata. E, Okej, słuchajcie, wypuśćmy, wypuśćmy Oskara. Słuchajcie, wiem, że nie można wypuszczać zwierzaków, ale ja chcę go wypuścić.
Bo jak dla mnie to jest mu tak trochę smutno. Wypuśćmy go na zewnątrz. Pa, pa Oskar. Słuchajcie, co odcinek będziemy teraz wypuszczać jednego zwierza przez siedem dni. Czyli siedem zwierzątek uratujemy. Jupi! Znaczy jeszcze sześć, bo to już było uratowanie teraz, tak? No i będziemy, słuchajcie, co, co odcinek wypuszczać jednego zwierza. Dobra, lecimy dalej. Maxi Z R T. Pozdrowisz siebie, czyli mnie. Pozdrawiam cię, Maxi Z R T. E, Sebę, a Sebę, przepraszam, nie siebie. Pomożesz mi, please, nie wiem jak staty robić. No, muszę nagrać teraz odcinek o tym. Dobrze, przyjacielu. E, powiem tak, najmniej siły, e, najwięcej inteligencji i intuicji, e, średnio z kondycją, no, jak najmniej siły. E, ej, polecam kup oponki, weź trochę oponek i wtedy wiesz, na trzydzieści oponek gra. Co? Nie rozumiem. Nieważne. Pozdrawiam. E, lecimy dalej. Zacinak, Taksi YouTube, pozdro, pozdrawiam również. Taksi, lubię cię oraz jestem twoim fanem. Miło mi to słyszeć w Wacławie. Pozdrawiam cię. Oglądam cię od niedawna, ale poleciłem twój kanał mój... Wow! Pozdrawiam, dzięki jajcolek, oby tak dalej. Możesz nawet każdy mój filmik udostępnić, bo ja na to zezwalam, zezwalam, zezwalam. Noob, wiem, dzięki, pozdrawiam. Jestem fanem, odpiszesz, nie odpiszę, ale pozdrawiam. Fajny nick. E, siema Taksi, jestem twoim fanem. Pozdrawiam na odcinku K M dwa jeden zero jeden pięć. Tak, pozdrawiam cię. Nie, nie chcę, nie, też nie chcę. No dobrze, słuchajcie, przeczytaliśmy piętnaście wiadomości, tak jak się umawialiśmy. Na następnym odcineczku oczywiście też będę te piętnaście czytał. Co odcineczek będziemy czytali piętnaście wiadomości od fanów, żeby nie było wam smutno i żeby mi nie było smutno i żeby, żebym wiedział, że jesteście przy mnie zawsze. Pozdrawiam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Trzymajcie się, nie puszczajcie się. No i do zobaczyska wkrótce. Taksi Z R T, wielkie salut!